Szur, szur, szur. Szur.
Ślinka. Powiedz. Zmęczony.
Ola, gdzie jest lampa?
Gdzie jest lampa?
Gdzie jest lampa? Oleńko, gdzie jest lampa? Tam! Brawo. A zrób kosi, kosi. Ola. Kosi, kosi łapci. Oleńko. Kosi, kosi łapci. Kosi, kosi łapci. Pięknie! A gdzie jest ręka? Gdzie jest ręka? Gdzie jest ręka?
Gdzie jest ręka, kochanie? Tu. A druga?
Tutaj.
Gdzie jest druga ręka? Gdzie jest druga ręka? Gdzie jest druga? Gdzie Ola ma drugą rękę? Hmm, szukamy. Jedna jest. Gdzie Ola ma rękę? A gdzie jest aniołek? Tam! Brawo! Zrób jeszcze brawo. Brawo! Brawo, brawo, brawo! Brawo! A zrobisz papa? Dla babci i dziadziusia? Zrobisz papa? Papa! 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 No zrób papa. Oleńka, papa! Bye, bye. To, to znaczyło dosyć. Kosi, kosi pięknie robisz, tak. Wystarczy. Dobranoc.